Cześć, witam na kanale Niezdecydowanego Multihobbysty, a dzisiaj mamy zdrapki, które kupiła mi dziewczyna i mieliśmy nagrywać ze Stefą, ale właśnie sobie poszła. Przywitaj się, Angela. Aha, dobra. Także <laughs> zaczynamy ten drapać. Takie dostałem, także takie będziemy drapać. Zaczniemy sobie od wabanku. Stefa też. Dobra. Zdrap twoją liczbę, znajdź w grach 1 do 3 i wygraj kwotę z pola wygrana. Także lecimy. Nasza liczba to 2, 8, 1, 3, 4. Słabo żeś kupiła, niestety, niestety. No. Dobra, czyli ta jest przegrana. Lecimy z lotkiem, szukamy słonika. O, jest słonik. Czyli coś tam wygraliśmy. Jest motylek, królik i ślimak. Dobra. I tutaj jest złotóweczka. Zawsze coś, zawsze się zwróciło. Straszne pieniądze. <laughs> Stefa. Tutaj szukamy pliku banknotów. Pierścionek, worek, perła i diament. Czyli niestety też nic. Jeszcze tutaj dodrapię. Niestety też nic. Stefa się nie boi. Kopalnia rubinów. Znajdź rubin pod warstwą ścieralną. Co szukamy rubinka? Jacht. Karta. Worek. Bransoleta. Zamek. Gdzie ten rubin? Safe. Naszyjnik i jest rubinek. Czyli coś tam wygraliśmy. I ciekawe ile? 4 złote. O, zawsze coś. Dobra, czyli 4 złote w kopalni rubinów. I ostatnia zdrapeczka na dziś. A może i nie. A może i tak. <laughs> Ostatnia. Dobra, kasa razy 5. Wygrywające liczby to 30 i 16. Szukamy 30 i 16. W pierwszej linii nic. 17 i Czyli niestety nic. Dobra, czyli dzisiaj w lotku złotóweczka, w kopalni rubinów 4 złote. A ile razem było wydane? 2, 3, 4, 5, 6, 7, tak? Dobrze liczę? 7 zł. Wygraliśmy 5, także jest nawet w porządku. Co, Angela, masz do dodania? No nie wstydź się. No nie wstydź się. No.
Weź to usuń.
No, także macie tu jeszcze Stefę. Chodź, Stefcia. Macie tu jeszcze Stefę. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.